Dzień dobry. Dzisiaj pokażemy, jak prawidłowo korzystać z blendera beWell. Do kielicha wrzuć składniki, które chcesz zblendować. Mogą być to na przykład pokrojone świeże warzywa i owoce, mogą być one również mrożone. Mogą być to też orzechy lub na przykład kostki lodu do kawy mrożonej. My dzisiaj dajemy banana, jabłko, płatki owsiane, masło orzechowe oraz mleko. Pamiętaj, aby nie napełniać blendera po samą pokrywkę. Idealne proporcje to 60% produktów i 20% płynów. Pozostała przestrzeń niech zostanie pusta. Po napełnieniu zakręcamy blender i odwracamy go do góry nogami. Dzięki temu ostrza mogą swobodnie ruszyć i nic ich nie zablokuje. Teraz uruchamiamy blender. Co bardzo ważne, robimy to dwoma szybkimi kliknięciami. Gdy blender zacznie działać na pełnej mocy, odwracamy go z powrotem do normalnej pozycji. Po kilku sekundach mamy gotowy pyszny koktajl. Smacznego!